Witam. Dobry. Nie denerwujemy się tak, nie denerwujemy się tak.
Jesteśmy bardzo spokojni.
Uśmiechamy się wesoło, radośnie. Kibicujemy swoim dzieciom.
Jest moc.
Marek, ale ty się chociaż raz uśmiechnij. No. Jeśli ktoś myśli, że bycie rodzicem to jest po prostu lekka robota, że się tylko jeździ, to tak wcale nie jest. Co?
Drzazga?
Tu się, proszę Państwa, jeździ, układa bramki, dowozi i słucha marudzenia. To jest dół. Prosto, prosto. Tutaj nasz delegat P Z P N u układa. Jak tam jest? Dobrze?
To już proszę bez śmiania się tutaj.
Ile jest?
Jaki wynik? Nie wiem jeszcze.
Nie wynik.
Jest dobrze.
Kto dzisiaj kapitanem jest?
Nie wiem.
Pokaż tą opaskę, jak ona wygląda z bliska.
Fajnie.
Czemu jest do góry nogami?
Nie wiem, bo mi tak Grzesiu założył.
Weź mu tu pomóż. El Capitano musi mieć asystenta.
No właśnie. No a jak mam sobie to sam założyć?
Trzymaj się tu.
Trzymaj. Trzymam.
Cztery hopa trzeba do jednej opaski, no.
Czekaj. Nie, tu, tu musisz zostawić. O, już! O, różowa.
No, no, no.
O. Serio? Wy nie umiecie? No to nie da się tak samemu ułożyć. To zarąbiste.
Kuba, jako kapitan powiedz mi dzisiaj, jaki jest team spirit?
Różowy. Najlepszy kolor. Słucham?
Team spirit dzisiaj jak jest? Duch w, w drużynie.
E, e, duch w drużynie.
Maradona.
Ma, ta. No Maradona, niech będzie Maradona.
Ale nie, czy drużyna dzisiaj jest nastawiona dobrze, źle, jak myślisz?
No dobrze.
Boisko jest dzisiaj fajne? Czy tak średnio bym powiedział?
No, no, no. No tak średnio bym powiedział.
Ale słyszałem, że ty się za niedługo przenosisz w ogóle do Mysłowic.
Znaczy ben, będę mieszkał, ale nie będę grał.
No, pozytywne nastawienie, ładna pogoda, wydaje mi się, że chłopaki nie zepsują nam weekendu. Także bojowo stawiam, stawiam na dwanaście jeden.
dwanaście jeden. Rozumiemy, że ty z uwagi na to, że tutaj przyjechałeś oglądać dzisiaj, jak gra M K S Mysłowice, robisz to pod kątem tego docelowego klubu dla swojego syna.
Nie, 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 no. Skromnie mówiąc, no, nie stać ich na Pumę, no.
Dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Jakub Minor.
Powiedz mi, przyjacielu, ile masz lat?
jedenaście.
Na jakiej pozycji lubisz grać?
Prawej obronie, czasami lewej.
A jak długo grasz w piłkę w ogóle?
pięć lat.
pięć lat już. Czyli masz sześć, od kiedy masz sześć lat zacząłeś grać?
Tak.
No to kawał czasu. E, powiedz mi, czyli mamy obronę, mamy pozycję. E, jesteś prawonożny, lewonożny?
Prawa.
Prawonożny? A jaki jest twój ulubiony klub w dorosłej piłce?
Real Madryt.
A ulubiony zawodnik?
Ronaldo.
Ronaldo. A jakbyś mógł kiedyś grać w piłkę w przyszłości, to na jakiej pozycji chciałbyś grać docelowo?
Na środku. Na środku.
Czyli rozgrywający. No dobrze, a powiedz jeszcze, bo dzisiaj mamy tutaj mecz z y, jakąś drużyną z Mysłowic. Boisko wygląda tak, jak wygląda. Jest proste, krzywe, co myślisz?
Krzywe trochę.
Krzywe.
Mhm.
A lubisz grać na naturalnej trawie, czy wolisz na sztucznej?
Na sztucznej.
Na sztucznej. No dobrze, korki założone.
Tak.
To udanej zabawy dzisiaj, powodzenia. Dzięki.
Dziękuję.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Mateusz Sudolski.
Mateusz Sodolski. Mateusz, jak długo grasz w piłkę?
Yy, sześć lat.
A masz lat osiemnaście.
jedenaście. jedenaście.
jedenaście.
jeden.
Czyli od szóstego roku życia kulamy w piłeczkę.
Tak.
Dobrze. Czyli sześć jedenastych twojego życia jest spędzone na graniu w piłkę.
Tak.
Elegancko. Lubisz to?
Uwielbiam.
Uwielbiasz. A jak już tak bardzo lubisz, to na jakiej pozycji najbardziej lubisz grać?
Na środkowej obronie lub na prawej.
Na środkowej obronie lub na prawej. Czy jesteś typem kiwającego, rozgrywającego, kombinatora? Jak lubisz?
Yy, rozgrywającego bardziej.
Rozgrywającego. Czyli petarda w nodze jest do dalekich podań?
Tak.
Dobrze. Jaki jest twój ulubiony klub?
Real Madryt.
A ulubiony piłkarz?
Yy, nie mam.
Nie masz.
Nie mam.
A jak myślisz, kto jest lepszy? Cristiano Ronaldo czy Vinicius Junior?
Na ten obecny czas Vinicius.
Vinicius. Okej. No dobrze. Widzimy, jakie boisko dzisiaj jest. Pokażmy tutaj naszym widzom wspaniałym. Tam jest trochę niżej, tu jest trochę wyżej.
Naturalny.
Tu mamy jeszcze jakąś stację dużą radiową. Czy ty dzisiaj wolisz grać na naturalnej czy na sztucznej?
Na sztucznej.
Na sztucznej. Inaczej się piłka kula.
No, jest też lepiej poleci, jak się uderzy w, nat w naturalną, to wolniej może się zatrzymać albo spowalnia.
No dobrze, no to trzymam kciuki. Powodzenia, udanej zabawy, baw się dobrze.
Dziękuję. Dziękuję, do widzenia.
Dobry?
Dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Adam.
A nazwisko?
Kozioł.
Adam Kozioł. Adamie, masz lat jedenaście?
Tak.
Od ilu lat grasz w piłkę?
Siedmiu.
Od siedmiu.
Tak.
Czyli od kiedy masz pięć lat.
Y, tak.
A w jakich klubach już grałeś?
Y, w Wojkowicach i Sparcie teraz.
W Wilkowicach? Czy w Wojkowicach?
Wojkowic. W Wojkowicach.
Tych kościelnych czy tych bytomskich?
Y, Kościelnych.
Kościelnych. Okej. Okay. Na jakiej pozycji lubisz najbardziej grać?
Y, prawym skrzydle. Siedem.
Na prawym skrzydle.
A jak biegasz, to ci nie przeszkadzają włosy?
Sawery, chodź.
Nie. <laughs> Zawsze daję na bok.
<laughs> Taka stylowa. Stylowa musi być. Dobra, a kto jest twoim ulubioną, jaka jest twoja ulubiona drużyna?
Sparta Katowice.
A w, y, to nasza oczywiście, czwarta liga czy, czy tam i tak dalej.
No to...
Okrę- klasa okręgowa to jasne, ale z dorosłej?
Manchester United. Manchester United. Tak jest!
Manchester.
Tak.
Manchester.
Tak.
A ulubiony piłkarz?
Mm, za bardzo nie mam.
Jak to ciężko?
Nie mam.
Nie no, Lewandowski, tak jak, jak mam wybierać Lewandowski.
Lewandowski. Szanuję, szanuję. E, dobra, e, lubisz grać na trawie i naturalnej, czy sztucznej, czy jak?
Sztucznej. Bo...
Sztucznej.
Tak.
No dobra, a co nam powiesz na temat dzisiejszego boiska?
No, na pewno bardzo wysoka murawa.
Wysoka?
Wysoka i będzie widać, że piłka będzie bardzo, trzeba będzie bardzo mocno podawać, bo
Pokażmy naszym kibicom, jak ona jest tutaj, jest ładna, równa, natomiast tam się trochę opada. Tam jest górka, no. To musicie uważać, żeby tam wam nie pokulała się z górki, nie?
no bo no, będzie widać, że trzeba będzie mocno podawać, bo będzie lek, Boże, będzie mniej, szybciej leci piłka.
Aha.
Trzeba mocniej podawać.
Mocniej podam.
No.
Co?
Mocniej podawać.
<laughs> No dobra. Dobrze, kibice Manchesteru, panowie, bawcie się dobrze, powodzenia dzisiaj, udanych y, piłkarskich emocji.
Dobrze. Dziękuję.
Dzięki.
Dzień dobry.
Jak się nazywasz, przyjacielu?
Marcel Wypich.
Marcel Wypich. Powiedz mi, Marcelu, y, ile masz lat i jak długo grasz w piłkę?
E, mam jedenaście lat i gram z sześć lat w piłkę.
Sześć lat w piłkę. Czyli sześć jedenastych twojego życia spędziłeś na kopaniu w piłeczkę.
Tak.
Fajne hobby. Na jakiej pozycji lubisz grać najbardziej?
Na bramce.
Na bramce. To ty jesteś tą gwiazdą Sparty, z tego co słyszałem. Tak, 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 mój drogi, no. Dobrze. Yy, powiedz mi, jak się nazywa twój ulubiony klub w dorosłej piłce?
Arsenal.
Arsenal. No w końcu coś oryginalnego, no. A nie tylko ten Ronaldo, Real Madryt i Barcelona. A jak się nazywa piłkarz, którego najbardziej lubisz oglądać?
<sighs> Nie wiem. Nie mam. Chociaż?
A z Arsenalu taki ulubiony?
No to bramkarz. E, nie, chwila. E, Aaron Ramsdale.
Jak?
Bramkarz Aaron Ramsdale.
Aaron Ramsdale. Krótki test na znajomość Arsenalu przeszedł pomyślnie. <laughs> Okej. Dobra, czy w takim układzie powiedz mi, yy, lubisz grać na naturalnej trawie, na sztucznej? Jak to wygląda?
Sztucznej.
Na sztucznej. Czyli dzisiaj rozumiem z tego, że żaden z was się dzisiaj nie będzie dobrze czuł na tej, nie dość, że naturalnej, to jeszcze dosyć krzywej nawierzchni.
No. No, tak, tak mi się wydaje, ale, ale będzie dobrze.
Mhm. Ale za to zobacz, jakie jest duże boisko i jak dużo miejsca jest.
No.
Nie tylko się kiwać i kiwać.
To prawda.
No.
No dobrze, a powiedz mi jeszcze tylko na sam koniec w takim układzie pytanie podchwytliwe, ale jednocześnie bardzo ważne. Czy lubisz swojego trenera?
Tak.
Mhm. No to świetnie. Dobra, to, to się wytnie. Dzięki bardzo, trzymaj się, udanych emocji. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak się nazywasz?
Janek Nowicki.
Głośno i wyraźnie. Jak się nazywasz?
Janek Nowicki.
Janek Nowicki. Janek, masz jedenaście lat?
Tak.
Na jakiej pozycji lubisz grać najbardziej?
sześć osiem.
sześć osiem.
Tak.
Eee, co jest twoją domeną? Mocna noga, kiwki, nie wiem co tam jeszcze.
Kiwki.
Lewa noga, słabsza?
Kiwki. Kiwki.
Kiwki, czyli kiwki, kiwki. Eee, lubisz się kiwać?
Tak.
Świetnie. A jak wolisz grać, na naturalnej czy na sztucznej?
A sztucznej zdecydowa- zdecydowanie.
Czyli to, a co powiesz na temat dzisiejszej, oto tej tutaj nawierzchni?
Nie wygląda na złą. Mm.
Nie wygląda na złą?
Nie.
Oprócz tego, że jest trochę krzywa, nie?
Tak. Że taka górka jest.
Okej. No dobrze, przyjacielu, jak się nazywa twoja ulubiona drużyna? W dorosłej piłce.
Liverpool. Liverpool.
Liverpool.
Tak.
A ulubiony piłkarz?
Kylian Mbappé. Kylian Mbappé.
A z Liverpoolu?
Mm, Trent Alexander-Arnold.
Obrona.
Tak.
Ambitnie. Dobrze. A jak myślisz, kto jest piłkarzem, kto jest yy, bramkarzem wszechczasów? Według ciebie?
Yy, Gianluigi Buffon.
Mhm. Myślałem, że Szczęsny Wojciech. <laughs> Albo Wyszogrodzki Hubert, bądź też Wypich Marcel. Dobrze. Yy, jak nastawienie przed dzisiejszym meczem?
Dobra.
Piękna pogoda, słoneczko świeci, pszczółki latają.
No.
Świetnie. Udanych emocji, trzymaj kciuki na razie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chodź Łukasz, jak też chcesz tutaj się nagrać, to chodź. No. Co? Będziesz jako asystent i pomocnik. E, głównie pytania będą skierowane do Oskara, ponieważ Oskar jeszcze nie miał możliwości uczestniczyć w naszym quizie, ale możesz po- po- podpowiadać, jakby czegoś nie wiedział.
Mhm.
Oskarze, pierwsze trudne pytanie, ale skup się, bo to jest strasznie trudne. Ile masz lat?
Ja jedenaście.
Od ilu lat grasz w piłkę?
Od sześciu.
Teraz trzecie podchwytliwe pytanie. Na jakiej trawie lubisz grać? Naturalnej czy sztucznej?
Na sztucznej bardziej.
Na sztucznej.
Dobrze.
Czy jest ktoś z was, kto lubi grać na naturalnej?
Nie. Wątpię.
Wątpię. Mhm. E, powiedz mi, kto jest twoją, jak się nazywa twoja ulubiona drużyna?
Mm. No, tak. To Sparta Katowice.
Sparta Katowice. Dobra, bo trener was woła, panowie. Nie przedłużajmy. Powodzenia na dzisiejszym meczu.
Dziękujemy.
Antonio, jak widziałeś, że on, że idziesz razem z nim,
Das ist Tor! Schöne Pass! Schöne Pass!
Uśmiechy są?
Co?
O, Francis, ale uśmiech. Uuu, uśmiech jest?
Dobrze.
Dobrze, ładna pogoda. Klimacik jest?
Idealna.
Idealna?
No.
Udanej zabawy dzisiaj. Jak tam, Janusz? Wszystko dobrze? Dobrze.
No.
Panowie, uśmiechy są?
Tak.
Wszystko dobrze?
Tak.
Wyspani?
No tak średnio.
No, ktoś tu chyba dzisiaj pospał za długo, co? O której się dzisiaj poszło spać, Antek?
Nie wiem.
Skar, wyspałeś się dzisiaj, przyjacielu?
No, o szóstej trzydzieści wstałem.
O szóstej trzydzieści?
Dzisiaj warunki.
O matko. Uwzględniając to, że dzisiaj jest sobota, jak się Państwo zapatrują na pomysł zbiórki o ósmej rano?
No może być, wstaliśmy, jest okej. Wygrywamy na razie, więc warto było wstać.
Rano wstaję, temu Sparta daje. Rano wstaję, temu Sparta daje.
Czekaj, bo nawet nie weszło. Nie. Sam! Sami se weźcie, no.
Wiktoria była w Energylandii wczoraj?
Dobrze, bardzo fajnie, tak.
Dobrze? Co ci się najbardziej podobało?
E, wszystko było fajne, ale najbardziej był taki fajny pokaz takiego ekstremu, taki w sensie jakby takie auta, które...
A.
Takie różne triki na autach, na motorach i Nie, nie.
Ale nie żygałeś? Na tych karuzelach wszystkich?
Nie, nie, nie żygałem, na szczęście.
No to
No, chłopaki.
No i...
Ale pograli, ale pograli!
No dawaj, dawaj.
Walisy!
Kurde. No dawaj, dawaj.
Walisy!
Kurde. No dawaj, dawaj.
Walisy!
Kurde.
Lolo! Hej, Sparta gol! Lo, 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 lo! Hej, Sparta gol! Lo, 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 lo! Hej, Sparta gol! Lo, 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 lo!
Dawaj, Oskar, odbierz piłkę!